Plac Litewski. Powstał w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku celem urządzenia parad wojskowych, stąd pierwsza jego nazwa – Plac Musztry. Na Placu Litewskim rośnie ogromna topola czarna. Według tradycji została ona posadzona w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym na pamiątkę uchwalenia Unii Lubelskiej. Drzewo jest nazywane przez lublinian baobabem. Zimą mieści się pod nim lodowisko. Lubelski Deptak, Krakowskie Przedmieście, ulica strefa piesza wyłączona całkowicie z ruchu kołowego. Położona w Śródmieściu spełnia funkcję centrum handlowego i gastronomicznego oraz kulturalnego. Strefy piesze lokalizuje się też w związku ze wzmożonym ruchem turystycznym. Stare Miasto. Historycznie najstarsza część Lublina. Lublin jest jednym z najstarszych miast Polski. Dzięki temu można znaleźć pamiątki ze wszystkich epok, począwszy od zarania polskiej państwowości, poprzez średniowiecze i renesans, który stanowi złoty okres w rozwoju Lublina, a następnie barok i klasycyzm. Swoje materialne ślady pozostawili tu zarówno zaborcy, jak i działacze niepodległościowi. Również dwudziesty wiek dostarczył wiele ciekawych obiektów. Atrakcje tu te uzupełniają bogate zbiory muzeum, oferta kulturalna i teatrów i kin. Rynek Lubelski, jeden z najpiękniejszych barokowych rynków w Polsce. Kilkadziesiąt barokowych i klasycystycznych kamienic otaczających rynek było wiele razy przebudowanych. Nie pozostały tam ślady po gotyckich poprzednikach tych obiektów. Zamek i wieża zamkowa. Pierwotnie zbudowany w dwunastym wieku, w trzynastym wieku dobudowano do niego romański donżon, wieżę mieszkalno-obronną. Wielokrotnie przebudowany. Podczas okupacji niemieckiej mieściło się tam więzienie. Później na te same cele zamek zaadoptowało N K W D, dopiero w połowie lat pięćdziesiątych. Brama Krakowska. Czternastowieczna brama strzegąca dostępu do Starego Miasta w Lublinie. Historyczny symbol grodu. Pozostałość murów obronnych czternastego wieku zbudowana w stylu gotyckim. W osiemnastym wieku nadano jej rys barokowy. Plac przed bramą stał się głównym ośrodkiem handlowym miasta. W siedemnastym wieku Brama Krakowska zaczyna tracić na swej ważności. Jej oraz całego kompleksu murów miejskich zły stan techniczny spowodował, że w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku Lublin nawet nie obronił się przed kozakami.
W późniejszych latach była raczej wykorzystywana do celów mieszkalnych.
To jest Lublin, moje miasto, tu się urodziłem. Tu od mało lata w piaskownicy się bawiłem, kminiłem pierwsze akcje, misje, szponty. Tu sklejałem moje pierwsze jointy, latałem od boiska do boiska. Każdemu z nowych ziomków przyglądałem się z bliska. Gwizdka cię wzrasta adrenalina. Gdy jestem na murawie, to nic mnie nie zatrzyma wieczorami. Spacer, Starówa Przedmieście, witajcie chłopaki, nareszcie jesteście. Ciśniemy do baru na jakieś balety, ta noc nie będzie długa. Niestety, wracając autobusem lub z buta na piechotę, trochę cię suszy, na browarka masz ochotę i cieszysz się, że jesteś z Lublina. Do głowy nie przychodzi żadna inna gmina.
To jest moje miasto, to moje okolice, tu są znajomi ludzie, tutaj swoją przyszłość widzę. Tu byłem, będę i na zawsze pozostanę. Moje miasto Lublin, tak zostało napisane. To jest moje miasto, to moje okolice, tu są znajomi ludzie, tutaj swoją przyszłość widzę. Tu byłem, będę i na zawsze pozostanę. Moje miasto Lublin, tak zostało napisane.